Ranko nocą, słuchajcie, wzięło mnie na sentymenty, bo chodzę sobie po zakładzie. Teraz mam ciężki tydzień, dużo pracy, aż do, aż do soboty. Hmm. No ale już tak sobie chodząc po zakładzie, no nie chcę ruszać tego sprzętu, tutaj mógłbym spróbować go włączyć, ale tutaj gdzieś sobie ziomki pochowali, gdzieś przez otwory kable, gdzieś do szafek, także no to jest wysoko, nie chcę przy tym grzebać, żeby to podłączyć, sprawdzić, ale kiedyś to sprawdzałem, to było jeszcze na początku, kiedy najlepszym moim zakładowym, no ogólnie najlepszym radiomagnetofonem, jaki słyszałem w życiu, był F S czterysta dwadzieścia, od którego cała ta przygoda z poszukiwaniem sprzętów się zaczęła. Potem kupiłem yy, yy, no coś szukając podobnego. Ja kupię sobie jakiegoś Panasonica, nie wiem, czy ja już kiedyś tego nie opowiadałem, czy może gdzieś w komentarzach pisałem. Chciałem sobie kupić jakiegoś Panasonica, bo patrzę, Panasonic tam widziałem, ale nie widziałem, żeby to było F S czterysta dwadzieścia, bo on był taki brudny, ale on mi się tak bardzo podobał dźwiękowo, że mój stary Philips A Z trzydzieści sześćdziesiąt osiem grał przy nim tak byle jak, że nie chciało mi się już go słuchać. Dlatego cała ta przygoda zaczęła się od F S czterysta dwadzieścia, którego już tam na hali nie ma. Ktoś mm, pewnie go zabrał gdzie indziej, albo być może już się rozsypał. A ten tutaj stoi y, od lat, odkąd ja tu pracuję, piąty rok. Trochę brudu, jak widać, złapał, farby, syfu na nim, jakieś białe plamki. Nie, to są y, opiłki metalu i farba. Głośniki jakieś takie, nie wiem, może to jest farba, brud, syf. No ale no to grało bardzo ładnie, yy, jak kiedyś to sprawdzałem, ale poza tym zobaczcie, jakie to jest małe. Te głośniczki tutaj, ja wiem, czy one mają po sześć siedem centymetrów. Dwa wcale nie są większe <laughs> od tego, co ja mam teraz, tego Panasonica pięćdziesiąt pięćdziesiąt osiem. On jest tak wielki, że tam jest jeden głośnik na całą moją łapę, jak tutaj te dwa. Także no tamto to jest moc, jak bardzo ewoluowały te moje sprzęty przez te pięć lat, bo z tego co pamiętam, nawet ten F S czterysta dwadzieścia grał lepiej, mocniej od tego, ale to grało też bardzo ładnie. No ale to podejrzewam, że grałoby coś na poziomie być może trochę lepiej od R M S-a osiemset siedemnaście, który za dzieciństwa był takim moim no, moją wysoką ligą. Wtedy się nim tak jarałem, że mi się wydawało, że nic lepszego nie może być, a, a teraz taki R M S osiemset siedemnaście to jest na, po, na poziomie y, F S czterysta dziesięć, który gra o wiele słabiej i gorzej od F S czterysta dwadzieścia, właśnie tego wspomnianego, od którego cała moja przygoda i te całe poszukiwania się zaczęły, bo potem był chyba D S, nie pamiętam, jedenaście chyba, C D, myślałem w końcu kupiłem sobie lepszego Panasonica, ale włączyłem go, e, wcale nie gra lepiej od tego F S czterysta dwadzieścia, do którego zawsze tam chodziłem na hali i go słuchałem. Potem następny był D T trzydzieści siedem, już taki ciężki, masywny, ale włączyłem go przy tym F S czterysta dwadzieścia, no nie, ten F S czterysta dwadzieścia jakoś inaczej gra, jakoś ładniej, lepiej, może nie mocniej, ale o wiele ładniej. D T trzydzieści siedem to też nie było to. Potem był D T pięćset pięć, już taki potężny, ale nadal nie miał tego basu, takiego ładnego podbicia, jak miał F S czterysta dwadzieścia, no ale już potrafił zagrać o wiele głośniej i, i na full głośności to i nawet mocniej od F S czterysta dwadzieścia, no ale F S czterysta dwadzieścia po cichu potrafił zagrać bardzo ładnie, genialnie, jak już niektórzy z Was się przekonali. Także nadal szukałem. Potem po D T pięćset pięć był D T siedemdziesiąt pięć. Sobie myślę, no to już jest taka bestia, top Panasoników, to już chyba yy, no nic się z nim nie może równać. No i rzeczywiście grał on i mocniej, i lepiej, i o wiele głośniej, to już w ogóle była inna liga. Ale <laughs> potem już tego F S czterysta dwadzieścia do porównania nie miałem, bo ktoś go zabrał. I zawsze byłem ciekawy, jak on gra. No i teraz jak go sobie kupiłem, no jakiś rok temu, przy tych potworach, jakie mam aktualnie, no to to, to jest taka pierdółka, no ładnie grająca, mała pierdółka. Mm. Bo jeszcze wcześniej, jak wiecie, był F S czterysta czterdzieści, który myślałem, że jest słabszy od F S czterysta dwadzieścia, a to jest jednak to samo, bo później kupi-, kupiłem tego F S czterysta dwadzieścia w końcu, po którym spodziewałem się większej mocy, a to jest dźwiękowo to samo co F S czterysta czterdzieści, czyli no to, czym się te pięć lat temu tak rajcowałem, co mi się wydawało najlepsze, nawet lepsze było w tamtym czasie od tego tutaj, który jest większy, ma większe głośniki, chyba że ja tutaj jeszcze no, nie, nie bawiłem się nim, ja go tylko tak włączyłem, jak ktoś sobie poustawiał. Być może to ma większy potencjał od F S czterysta dwadzieścia, nie wiem, on jest tak brudny, że ja go nawet dotykać nie chcę i kombinować tam z ustawieniami dźwięku. Nie wiem, jak to gra, ale taki Panasonic jak ten tutaj, nawet nie widzę modelu, bo on jest tak brudny.
Ale no, coś tam będzie widać na filmie, może jak się przyjrzę, bo yy, tak jak no, podnoszę telefon do góry, to nie widzę na ekranie. Ale ten model, jak sprawdzałem, też kosztuje około trzech stów, także jest dosyć drogo. A za około cztery do pięciu stów to można kupić już taki potężny, jak te moje topowe boomboxy yy, Philipsa i Panasonica, te ostatnie. Także no, wydaje mi się, że nie warto inwestować w takiego malucha jak ten, żeby tylko przekonać się, czy on gra rzeczywiście mocniej od F S czterysta dwadzieścia, czy, czy jednak nie, bo kiedyś mm, jak go włączałem, on mi się nie, nie podobał mi się bardziej od F S czterysta dwadzieścia, ale jak mówię, nie grzebałem w jego ustawieniach, w jego korekcji, także nie wiem do końca, jak on rzeczywiście potrafi zagrać. No ale to na tyle tych takich moich sentymentów, uciekam. Nie wiem, nazwę ten chyba film yy, Powrót do początku, sentymenty czy coś w tym stylu. Także zmykam, hejka.